Dzień dobry. Dzisiaj mam ogłoszenie, może już widzieliście na, na Facebooku. W piątek, najbliższy piątek, dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego marca jest międzynarodowe czytanie Arystofanesa. Koledzy z Lyonu kilkanaście lat temu zaproponowali taką inicjatywę, że w jeden konkretny dzień, zawsze to jest w połowie marca, o tej samej godzinie zbieramy się w różnych miejscach, w różnych miastach, w różnych krajach na świecie i czytamy publicznie jakiegoś autora klasycznego. Na zmianę to jest, jednego roku jest autor łaciński, innego roku jest autor grecki. W zeszłym roku był Wergiliusz, Eneida. W tym roku jest Arystofanes i zaproponowali organizatorzy we Francji, żeby w tym roku czytać Sejm Kobiet Arystofanesa. Bardzo ciekawa sztuka, bardzo interesująca. To jest o godzinie jedenastej na całym świecie w piątek, ale my postanowiliśmy, że nie będziemy się tego trzymać tak do końca, bo, bo ta godzina jedenasta jest mało, taka mało praktyczna dla ludzi, którzy też chodzą do pracy, nie tak jak my, akademicy. <laughs> I w związku z tym robimy to o godzinie siedemnastej we Wrocławiu, ale właśnie ja mówię o Wrocławiu, a tak naprawdę to się odbywa w różnych miastach Polski, w ogóle na całym świecie, więc wszędzie tam, gdzie jest jakiś filolog klasyczny w Polsce, gdzie jest jak, jakiś Instytut Filologii Klasycznej albo oddział P T F u, to w każdym mieście, w którym jesteście, możecie się dołączyć. Wiem, że Poznań zaczął już wczoraj. Poznań zawsze bardzo hucznie obchodzi ten, to się nazywa Międzynarodowy, czy Europejski, ale tak naprawdę Międzynarodowy Festiwal Łaciny i Greki. I Poznań bardzo hucznie obchodzi, włącza się w ten festiwal. Zawsze mają kilka dni, to są dni Arystofanesa w tym roku. I y, pamiętam, że raz nawet chyba wystawili operę na dany temat, są konferencje naukowe, różne spotkania, y, przedstawienia teatralne y, i oczywiście ten główny event, gdzie się wszyscy spotykają i czytają razem danego autora klasycznego. Y, we Wrocławiu robimy to na dużo mniejszą skalę, y, po prostu będziemy mieć takie spotkanie, y, spotkanie literackie, spotkanie z tekstem, z tekstem w przekładzie pani profesor Janiny Ławińskiej-Tyszkowskiej, naszej genialnej wrocławskiej tłumaczki, którą też miałam ogromną przyjemność i zaszczyt uczestniczyć w jej zajęciach. Załapałam się na to, jak ona jeszcze była w pełni sił i prowadziła zajęcia na filologii klasycznej, więc to jest też bardzo wielka radość móc przypomnieć sobie, jakby spotkać się z nią ponownie za pośrednictwem tekstu tłumaczenia, które ona napisała. Więc będzie to taka bardzo, bardzo skromna inicjatywa we Wrocławiu. Piątek, dwudziestego drugiego marca, godzina siedemnasta. Moi drodzy, inaugurujemy tym, tym wydarzeniem, inaugurujemy naszą współpracę z Zakładem Narodowym Ossolińskich.
Polskie Towarzystwo Filologiczne i Ossolineum, dwie instytucje założone we Lwowie jeszcze w dziewiętnastym wieku, wielka lwowska tradycja naukowa, i podpisaliśmy parę miesięcy temu oficjalną umowę, czy takie porozumienie o współpracy między tymi dwiema instytucjami. Ta współpraca oczywiście trwała przez całe dziesięciolecia i, i to jakby w sposób taki naturalny się bardzo odbywało, ale teraz postanowiliśmy to jakoś sformalizować, zalegalizować. Podpisaliśmy porozumienie o współpracy między P T F-em a Ossolineum w dużej mierze z myślą o konferencji F I E C, Fédération Internationale des Associations des Études Classiques, która będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku we Wrocławiu i Ossolineum też włącza się w organizację tej konferencji, ale też mamy różne inne, mniejsze eventy we współpracy i w związku z tym właśnie będzie taka wielka radość, że zrobimy to, odbędzie się to spotkanie z Arystofanesem w siedzibie Ossolineum, w refektarzu Ossolineum. To jest taka sala, która, bo refektarz, bo co refektarz to wiemy, to jest pomieszczenie, w którym mnisi jadają posiłki. Kiedyś budynek Ossolineum to był kiedyś klasztorem, w związku z tym jest tam jedna sala, która się nazywa refektarz i nazwa tej sali została. Ale refektarz jest tak naprawdę sta-, taką salą wykładowo-wystawienniczą. Są tam też gabloty na stałe ustawione, w których można prezentować różne eksponaty. I właśnie Ossolineum zaproponowało, że zrobią taką mini wystawę różnych książek, wydań Arystofanes, Arystofanesa w różnych przekładach, edycji krytycznych, starszych, nowszych. Myślę, że to może być bardzo coś ciekawego, więc spotykamy się tam o godzinie siedemnastej, najbliższy piątek. Będzie takie teoretyczne wprowadzenie, teoretyczno-literackie czy historyczno-literackie wprowadzenie do tej sztuki, w ogóle do Arystofanesa i do, do, do tej sztuki pod tytułem Sejm Kobiet. Mi się bardzo podoba, bardziej mi się podoba tłumaczenie tytułu Parlamentarzystki. Tak, są kobiety w Sejmie, kobiety na zgromadzeniu, kobiety, które się gromadzą. Więc parlamentarzystki, na angielski się to często tłumaczy Assembly Women. Więc lubię, lubię to tłumaczenie, ale tradycyjne, nadane przez panią profesor Ławińską-Tyszkowską i też chyba przez wcześniejszych tłumaczy, to jest właśnie Sejm Kobiet. Po takim wprowadzeniu będziemy wspólnie czytać ten tekst. Są jeszcze role do wzięcia, jeżeli ktoś by chciał. Jest taka ekipa, która tutaj podzieliła między siebie te role. Tak się złożyło, że są to same panie, więc nawet będziemy czytać role męskie. To jest, to jest bardzo interesujące, bo Arystofanes, jak to, słuchajcie, jak on to pisał, jak to było wystawiane na scenie w, w Atenach starożytnych, to aktorami byli sami mężczyźni, więc mężczyźni grali role męskie i grali też role żeńskie.
A w tej sztuce są postaciami są kobiety, które przebierają się za mężczyzn po to, żeby wślizgnąć się na obrady parlamentu, na obrady zgromadzenia. I więc mężczyźni grali kobiety, które są przebrane za mężczyzn. A my w związku z tym, że akurat tak się złożyło, że nasi koledzy, nie wiem, czy nie mieli czasu, czy nie byli zainteresowani taką feministyczną sztuką, to nie zgłosili się do tej takiej grupy core, ta, takiej, takiej grupy właśnie jakoś tam organizującej to wydarzenie. Więc mamy same dziewczyny, będziemy czytać. Ja jestem chórem, właściwie chóra, chórem i półchórami, ale jest też kilka osób, które grają po, po kilka ról, więc jeżeli ktoś jeszcze chciałby się włączyć do tego czytania, przygotować sobie taką, czytamy po polsku. Wydaje mi się, że ja spróbuję kawałeczek sobie przygotować po grecku, chociaż nie znam tego języka, ale spróbuję sobie kawałeczek do chóru przygotować metrycznie po, po grecku. Ale jeżeli ktoś ma ochotę poczytać po polsku albo w jakimś innym języku, może, może mamy tutaj jakichś cudzoziemców, którzy chcieliby poczytać w swoim języku ojczystym, w przekładzie na swój język ojczysty, to serdecznie zapraszamy, więc jest jeszcze różne passusy, można się podzielić, tak? Praksagorę gra, będzie grała jedna nasza koleżanka, która myślę, że chętnie odda, bo Praksagora ma oczywiście najwięcej, główna bohaterka i autorka całego zamieszania w, w tej sztuce. Myślę, że Ania chętnie odda część swoich kwestii. Ja właśnie jadę w tej chwili, za chwilę będziemy mieć próbę. Ja się nie spodziewałam się, bo w zeszłym roku był Wergiliusz i to czytanie Wergiliusza, no okej, podzieliliśmy się na role, ale, ale było, był to jeden wielki spontan, tak na, na żywca, jakby każdy sobie sam przygotował swoje partie. Nie, nie, nie było to mm, w żaden sposób, no nie, nie robiliśmy próby tego czytania, a tutaj się okazuje, że taka ambitna grupa, która już wczoraj mieliśmy jedną próbę, dzisiaj będziemy mieć drugą próbę, <laughs> więc zobaczymy. To będzie chyba aż na, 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 za, za, za bardzo przygotowane wszystko. A później właśnie będzie też okazja do porozmawiania o tej sztuce. No to jest super ciekawa sztuka. Kobiety, które, no wiadomo, w starożytnych Atenach nie miały możliwości uczestniczenia w ogóle w życiu publicznym, nie mówiąc o takim jakby szczycie życia społecznego, jakim jest udział w zebraniach politycznych. I te kobiety właśnie postanawiają, że one przebiorą się, zabiorą ubrania, buty swoim mężom, przyprawią sobie brody, przebierają się za mężczyzn i wślizgują się na zgromadzenie i tam przeprowadzają pewne uchwały, które, no właśnie, można sobie przeczytać, jakie to są uchwały i co z nich wynika.
Zapraszam serdecznie. Plakaty się gdzieś tam chyba rozchodziły. Widzieliście zresztą, mówię też do wszystkich z całej Polski, to musieliście. Ja widziałam, widziałam plakat właśnie poznański, widziałam plakat toruński, ale myślę, że we wszystkich innych miastach, gdzie jest filologia klasyczna, są miłośnicy starożytności, to też w jakiś sposób jest, uczestniczymy w tym, w tym międzynarodowym wydarzeniu. Bardzo, bardzo fajna inicjatywa kolegów z Francji, która teraz już się rozeszła. Jest nawet taka mapa, myśmy się zgłosili tam oczywiście, na, naszą, nasze przedsięwzięcie zostało zgłoszone do takiej centralnej bazy, więc można sobie wejść na mapę na stronie organizatora. Podlinkuję w opisie pod nagraniem te wszystkie, te, te wszystkie mm, informacje. Można zajrzeć na stronę organizatorów we Francji i sobie popatrzeć, gdzież to na świecie jest czytany Arystofanes. Sztuka niesamowicie aktualna, niesamowicie aktualna. Jak wejdziecie też na mojego Facebooka, to ja parę dni temu właśnie czytając sobie, przypominając sobie ten tekst, tam byłam, zachwy-, zachwycałam się niektórymi bardzo, bardzo aktualnymi wypowiedziami właśnie na przykład Praksagory. Bardzo, bardzo polecam. Myślę, że to będzie ciekawe spotkanie z literaturą. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.